Grazie per essere qui oggi per questo match della Serie A TIM.
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci.
Accogliamo con un bel applauso l'ingresso sul terreno di gioco di Sassuolo e Cagliari.
Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Cagliari che inizia il match con questi 11. Con il numero 28 Alessio Cragno,
Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Cagliari zmierzy się z Sassuolo.
Edoardo Goldaniga, con il numero 44 Andrea Carboni, con il numero 27 Alberto Grassi.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Co wymyślił dzisiaj sztab szkoleniowy Cagliari? Spójrzmy na skład. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji 1-3-5-2, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Pora na jedenastkę Sassuolo. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
È tutto per noi, buon match a tutti!
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
I ruszyła pierwsza połowa. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
Świetne wejście, piłka odebrana. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś... Bramkarz broni! Trafia w słupek. Zagrożenie nie minęło. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out.
Przyznam, że przy tym uderzeniu sądziłem, że piłka wyląduje w bramce. Bardzo blisko było prowadzenia, niestety tylko obramowanie. Strzelec musi obejść się smakiem.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Przy takich celnych, nisko lecących uderzeniach bramkarz jest bardzo często po prostu bezradny. Ależ teraz widać złość trenera. Tracą gola i muszą odrabiać straty. Nie tak to chyba zaplanowano.
Ha segnato il Sassuolo con il numero 18 Giacomo Raspadori.
No to mamy 1-0. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Świetna interwencja wyszła z tego wślizgu. Do tego odebrana piłka.
No i odzyskują piłkę. Pressing często przynosi takie skutki. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Marin traci tę piłkę bez faulu. Tak się powinno stopować ataki rywala. Czy zdoła trafić? Tu powinien być gol. Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał. Zawodnicy Cagliari rzadko tracą piłkę i lepiej ją utrzymują. Ale co z tego, że kreują optyczną przewagę, skoro nie potrafią jej zamienić na premię bramkową? Dobrze broniący się rywale nie dopuszczają ich do sytuacji strzeleckich. Muszą chyba bardziej zaryzykować i przerzucić siły do przodu.
No i zmiana posiadania piłki. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Nahitan Nandez. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Dobre podanie. Ciekawe, co z nim zrobi. Ale strzał zablokowany. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Będzie bramka! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka!
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Był gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. I ładnie mija teraz rywala. Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Ha segnato il Sassuolo con il numero 91 Gianluca Scamacca.
2-0. Gramy dalej. Nandez zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją.
Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze złapał piłkę. Naprawdę wspaniałe zachowanie.
Mocne wejście, ale czyste. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Wciąż ma piłkę, co zrobi? Zablokowany ten strzał. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. I mamy strzał! Obronił, ale piłka w grze. I gol! Bramka kontaktowa! Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
Popatrzmy na tę bramkę, bliska odległość, niby rutynowa sytuacja, ale i taką można zmarnować. Z zimną krwią jednak piłka poleciała tam, gdzie trzeba.
Cagliari in gol!
Aktualny wynik to 2-1.
Con il numero 27 Alberto Grassi. Comunicazione di servizio, la signorina Emanuela è attesa alla biglietteria dello stadio dai fratelli Andrea e Riccardo.
Rozejrzał się, może dośrodkowywać. Słabe to było dośrodkowanie, bramkarz bez trudu łapie.
Zostało 20 minut do końca tego meczu. Świetnie zagrał, będzie groźnie. No i mamy sygnał, mamy gwizdek. Był offside.
Świetne wyjście na pozycję, bardzo niewiele zabrakło, żeby nie spalić. Pech, co tu dużo mówić.
Tecnico del Cagliari che si affida a questo cambio. Esce dal campo con il numero 20 Gaston Pereiro.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Entra in campo con il numero 9 Keita Baldé. Cambio in arrivo per il Sassuolo. Lascia il campo con il numero 17 Mert Müldür. In campo con il numero 22 Jeremy Toljan.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle, że bieganie za piłką jest bardziej męczące niż bieganie z piłką, więc na dłuższą metę to może nie być taki dobry pomysł.
Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Carboni. Przerwał atak rywali. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Brawo! Brawo dla bramkarza! Już się mogli całkiem żegnać z nadzieją na korzystny wynik.
Stał jak skała i okazał się nie do przejścia, sporo mu zawdzięczają. Kibice wiedzą, że ich ulubiona drużyna miała furę szczęścia, bo tu już mogło być po meczu. Ale skoro wyroku nie wykonano, zagrzewają zespół do walki.
Tracą teraz piłkę. Bardzo źle podał. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej. A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Daleka piłka z rogu. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Strzela teraz. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Do końca sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła 3 punkty na obcym terenie.